Wszędzie tyle picu i chały, i nienawiść błyszczy wciąż w oku. Świat zwariował, na szczęście nie cały. Nasz cichutki azyl jest z boku. W nim bezpiecznie zawsze i fajnie. Serce czas odmierza tak miło. Tu bez pawich piór, tak zwyczajnie przycupnęła nadzieja i miłość. Tylko swoje mamy tu dróżki, tu nikogo zawiść nie zżera. Nam zbyteczni są durnie z wierchuszki. Nie będziemy za nich umierać. I zbyteczne nam całe ich złoto. W innym rytmie płynie nam czas. Każdy ranek tu pachnie tęsknotą za czymś pięknym. To piękno jest w nas.